Chyba wiem, dlaczego to był ten zakaz.
Bo?
No właśnie dlatego, no zobacz, co tu się dzieje tej.
No tak.
Ja pitole, ty.
Normalnie rozpierdolka roku tej.
Kurde.
Bożeż.
Ja wiem, tu, tu, krę, tu kręcili Jurassic Park, nie, ale to naprawdę nieźle to wygląda.
No ale... Ja ciebie, ale to musiała, wiesz, jakaś figura potężna przejść, no bo zobacz te korzenie tych drzew, jakie to wszystko poopalane, nie?
No. A wiesz, a one, a one nie mają, te korzenie, te drzewa nie mają pięć lat, nie?
Boże.
I patrz na, patrz na, sto, patrz na stok na prawą stronę.
No.
No i tutaj tak wyrównało, pamiętasz jak y, tak się zmienił, przecież tu było tak ładnie zielono, nie? A tak się zmienił Zoncolan, no się zmienił nagle na pustynię, kuźwa.
Na Monte Zoncolan.
I tak samo tu, zobacz jak tu się jechało w tunelu drzew, a teraz jedziemy jakby w, w nowym miejscu, nie?
Tak, tak. Masz pustkę, nie?
No pustka, zobacz to.
A zobacz, ile tych drzew tam leży powywalanych jeszcze, nie? Do góry, to zanim oni to pościągają, to tu parę, parę lat będzie.
No widzę, widzę, widzę. A czy nie, no tej z góry tego nie będą ściągali przecież, nie? To tam... E...
Jak, no przecież to pozyskają do jakichś celów, kurwa, drewna.
No chyba, że to się po... No chyba, że pozyskają, to tak. Ale...
Oczywiście tam puszczą ludzi i spierdolą te drzewa na dół, tylko muszą tu najpierw posprzątać.
No, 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 no.
No. Niezła.
Niezła, niezła atrakcja.
Ja.
Znaczy tu jakiś samochód jedzie, rolkarze, rowerzyści, no może tu się przejedzie, no zobaczymy. No tutaj jest jakby, no trochę też poprzewracane, chociaż tu jest tak pusto, więc aż dziwne, że tutaj się nie... Możliwe, że jakaś trąba tak się tu zlokalizowała, nie? No nie, też są drzewa poprzewracane, są, są. No to może, wiesz co, to może też oznaczać, że gdzieś jakąś drogę jeszcze też możemy mieć taką po drodze gdzieś te, tymi, co jedziemy.
Tak, tak.
Chociaż to akurat my jedziemy takim bardziej...
No bo zobacz, jak tutaj jechaliśmy tam miesiąc temu, to przecież wszystko było okej, nie?
No to widać, że to świeży temat.
To się musiało jakoś niedawno.
Nie, wiesz co, w, w Słowenii to było jak to gradobicie też było w, nad Gardą. To to jest jakiś kilka dni, kilka dni temu to się wydarzyło.
Tak.
Chociaż patrz...
No, tutaj stoją jakieś takie sprzęty.
No kurde, szkoda, bo to takie piękne miejsce, a trochę tak wyłysiało. No ale co zrobić, no kurde, no...
Podcięte. No to zrobić, jak nic nie zrobisz.
No, dobrze, że tutaj na ten młyn się nie spierniczyły te drzewa. Tutaj po lewej teraz to będziesz mijał.
Tak, tak.
No, tu już jest jakby spokojniej. Tutaj już jest tak pojedyncze jakieś drzewka, więc tutaj... Tutaj tego e, epicentrum nie było. Tam dalej jest to epicentrum.
Tak.
Bo do mostku mamy siedem kilometrów.
Dobra, rozłączam, rozłączamy się.
No dobra, dobra. Nara.
Hej.
No, także jak widać na załączonym obrazku, to piękne miejsce zmieniło się w pogorzelisko w tamtym yy, miejscu, które minęliśmy. No tutaj jest jakby trochę przyjemniej, yy, czyli tu już się raczej nie spodziewamy, że będą drzewa na drodze leżały, ale tam to nie wiem, jak to na kamerze wyszło, ale szczerze mówiąc, patrząc na to tak na żywo, to jest to przerażające wręcz, że można byłoby się na przykład tutaj znaleźć w tym momencie takiej burzy, no, no wiadomo, rowerzyści, jacyś, no motocykliści i tak dalej. Jedziesz i nagle bęc, bo przecież to nie jest, to nie jest tak, że to się, rozwija się oczywiście chmura burzowa i można się spodziewać, że będzie gnój i lepiej w takich miejscach nie być, ale, ale czasami nie ma wyjścia, no rowerzysta raczej no nie ma wyjścia, no motocyklem to jeszcze można tam szybciej tu gdzieś pyk pyk i... Ale rowerem to co ma zrobić? No musi tu gdzieś przepękać. Najbezpieczniej byłoby pod jakimś mostkiem, ale jakby mocno padało, no to znowu będzie... O, i tu jest koniec zakazu. No i dobrze. E, pod mostkiem będzie e, znowu woda zbierać, więc no, znowu kolejne miejsce, gdzie jest niebezpiecznie. No i tak czort wie, co zrobić, no. Tak na logikę to właśnie schować się do jakiegoś budynku. A znowu większość osób myśli, że pod drzewo najlepiej, nie? <laughs> Ale nie ma tu rozwiązania, no bo schować się pod drzewo to piorun pierdolnie. Schować się pod drzewo to może nie zmokniesz tak bardzo, ale znowu drzewo, gałąź, drzewo się przewróci jedno na drugie, nawet nie to twoje. No i pozamiatane. Hello, hello! No dobrze, tutaj jest, tutaj jest całkiem normalnie. No a tak wracając do tematu wichury, no jedziesz z takim dzieciakiem i nagle taka burza. No i co robisz? No kurde, powiem, że to przerażające jest. Dojeżdżamy do naszego punktu, w którym robimy zawsze postój z fotki, tak na szybko, bo to tam będziemy stali z pięć minut. Eee, I podsumowując tutaj ten odcinek, no widać siły natury, jakie to jest w zasadzie nieobliczalne są te siły. No i czasami niespodziewane, bo to, tak jak już wcześniej mówiłem, trudno przewidzieć, że może się to tak skończyć. Na szczęście drogę, no jakby pokonaliśmy, przejechaliśmy, teraz już jest naprawdę cały ten odcinek, który przejeżdżamy, jest czysty, bez jakichś większych zniszczeń. Tam jeszcze dwa drzewa leżały po drodze, ale już nie, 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 nie taki efekt jak tam.
No i tyle. Taki krótki film o tych zniszczeniach w okresie wakacyjnym. Może tam da do myślenia, że czasem trzeba przemyśleć swoje kroki, jak się jedzie gdzieś właśnie w takie rejony. Chociaż no w Polsce też ostatnio ostro dawało jakieś trąby powietrzne gdzieś, więc to, to się dzieje. Sygnał dałem, że na zdjęcia się zatrzymujemy. O! Ładniutko dziubaski, nie?
Co?
Ładniutko, nie?
Pięknie tutaj jest.
Uważaj, zestaw, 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 nie szarp. Ale te siły natury, co?
Super to jest.
Nie, nie, mi chodzi o te drzewa tam poprzewracane, nie? Kurde.
Super, nag- nagrywam.
No. Z kimś ładnym, a nie z czymś. <laughs>
Wczoraj powiedziałeś z kimś, z czymś ładnym.
Tak? Tak powiedziałem?
Coś ładnego wtedy.
Oj, to przepraszam, to, to, nie, to nie, nieświadomie to powiedziałem.
No wiesz co, no kurwa, nieświadomie?
No nie, ja chcę, że z kimś ładnym, a nie, nie jesteś przedmiotem, tylko jesteś osobą.
Chodź tu do nas.
O, uwaga, masz długą rękę.
Mhm. Ale tego morza nie widać z tyłu pięknego.
O, on nam może zrobić.
O, o, o,
O, widać morze.
I jeszcze wyżej już się nie da. Widzisz, że wysięgnie.
brawo!
Hotu! Agata, hotu! Chcesz zdjęcie? Jak będziecie ready, to jedziemy, nie? Zobacz ten klimat tam! Ten domek, te schodki.
No kurwa masakra, nie?
Ja pierdolę, to po prostu się nie dzieje, nie?
Ale ten... Ale w ogóle powietrze przyjemne tu, nie? Czuć od tej wody.
No, tak.
Woda jest tak czysta, że aż by się chciało wejść.
No, tylko taki górski strumień, tu wiesz, jak się nagrzewa na słońcu, to okej, ale raczej jest zimna ta woda, nie?
Tak, tak, nie?
Lecimy?